Zimowy rodzinny piknik wojskowy, który odbył się 22 stycznia, był kolejnym wydarzeniem na Stadionie Powiatowym przy Okrzei w Pile. W organizację wydarzenia zaangażowało się Starostwo Powiatowe w Pile, Wojewódzki Sztab Wojskowy w Poznaniu, Wojskowa Komenda Uzupełnień w Pile oraz 122 Batalion Lekkiej Piechoty z Dolaszewa 12. Wielkopolskiej Brygady Obrony Terytorialnej w Poznaniu.
Bardzo się cieszymy z tego, że starosta pilski zorganizował ten piękny piknik militarny, zimowy piknik militarny, bo zawsze jesteśmy za tym, żeby wojsko jednało się ze środowiskiem cywilnym i to na tym nam zależy, żeby promować naszą armię. Ludzie kochają mundur, to jest prawda i powiem szczerze, że można dzisiaj popatrzeć, ile tutaj jest osób dzisiaj na tym pikniku.
Fajnie, że mamy takie, że starosta zawsze jest gotowy odpowiedzieć na nasz apel. Był koncert, dzisiaj jak gdyby kontynuujemy piknikiem, na pewno będzie on jeszcze kolejne przedsięwzięcia, pewnie letni piknik. Także myślę, że ten repertuar tutaj będziemy zwiększać i cieszę się, że jest tak duża frekwencja za tym pikniku, naprawdę bardzo, bardzo pięknie.
Jesteśmy tutaj dlatego, że trwają ferie. Chcieliśmy przybliżyć naszą jednostkę, która znajduje się tutaj w najbliższym otoczeniu. Chcieliśmy się pokazać, że jesteśmy. Chcieliśmy zaprezentować tutaj wszystkim dzieciakom fajną zabawę, dać im troszeczkę odetchnąć od siedzenia przed telewizorem, bo pogoda nie zachęca, żeby spędzać czas na świeżym powietrzu, a my robimy wszystko, żeby te dzieciaki wyprowadzić z domu sprzed telewizora.
Przyszliśmy z rodziną całą. Bardzo przyjemnie zorganizowany piknik. Jest moc atrakcji i tak naprawdę dla każdego coś fajnego.
Nie, fajnie, że coś się dzieje w Pile, bo jednak nie ukrywajmy, w ostatnim czasie, w czasie COVID-u, no tych imprez brakowało, tak? Także jest fajnie.
Taki piknik ma na celu również rozpowszechnianie patriotyzmu wśród dzieci, wśród młodzieży. Tu mamy w naszym powiecie, w powiecie pilskim mamy dwie klasy mundurowe w Zespole Szkół Technicznych w Pile oraz w Zespole Szkół na ulicy Teatralnej. Dlatego również zachęcamy młodzież, żeby wstępowały do tych klas różne osoby. Mam nadzieję, że tutaj poprzez te stoiska, które są również na tym pikniku, młodzież zostanie zachęcona, żeby wstępować do tych klas.
Po raz kolejny pokazujemy element wojskowy. Właściwie już chyba przedsięwzięcie pod nazwą Piknik Wojskowy z okazji Dnia Wojska Polskiego w sierpniu jest już chyba wszystkim znane. Postanowiliśmy teraz, jak zresztą wiele rzeczy, które czynimy po raz pierwszy jako powiat na przestrzeni ostatnich kilkudziesięciu lat, postanowiliśmy przełamać, można powiedzieć, czy wzmocnić tą tradycję już teraz i zorganizować również zimowy piknik rodzinny. Dzisiaj, jak widzimy, no, frekwencja naprawdę dopisała, aż przerosła moje najśmielsze oczekiwania, co jest dla mnie taką naprawdę dobrą nowiną, a przede wszystkim jednoznacznym prognostykiem. Warto takie przedsięwzięcia w tym miejscu organizować.
Podczas pikniku panowała rodzinna atmosfera. Płonące ogniska i muzyka płynąca ze sceny budowały dobry klimat. Stadion tętnił życiem, a każdy, kto miał ochotę, mógł także skorzystać z lodowiska. Dziękujemy za Waszą obecność. A na kolejny piknik wojskowy Starostwo Powiatowe zaprasza już 14 sierpnia bieżącego roku.